Powiem to dla was, ale też wiem, że ludzie odsłuchują, więc to jest na pewno... Myślę, że tutaj jest dla mam, myślę, że to, co przeżywam, bo będę wam mówić o tym, co ja przeżywam. To wiecie, że świadectwo jest tak naprawdę z tego, jak żyjemy, to, co przeżywamy, nie wiadomo co, nie? Że nie szukamy, ojej, bo ja tego jeszcze nie mam, albo coś. Nie, świadectwo to jest z tego, jak mamy, jak żyjemy, to, co przeżywamy na co dzień. Odkąd jestem mamą, no jak już byłam wysoko w ciąży, to moja mobilność już była taka, wiecie, mniejsza i tak dalej, więcej byłam w domu i się w ogóle zastanawiałam, jak to będzie w moim życiu z Bogiem. Bo kiedy przyszła na świat Noemi, to mój czas się po prostu okurczył do minimum. Właśnie wykorzystywałam raczej wieczory, żeby jeszcze troszkę pospać, bo wiedziałam, że zaraz będę musiała wstać, ani relacji tak naprawdę no, z mężem bardziej taka, wiecie, biznesowa, to trzeba ogarnąć, to trzeba zrobić, po prostu, żeby jakoś dom przędł i wszystko grało, nie? Bo obowiązki musiały się jakoś tak, wiecie, na 50-50, żeby coś jedna osoba była za to odpowiedzialna, druga to, żeby jakoś to szło. No i jeszcze moje życie z Bogiem w tym wszystkim i sobie, wiecie, tak byłam zawsze takim człowiekiem, znaczy do tej pory jestem zadaniowym, więc jak sobie coś tam poustalam, to ja tak sobie idę w to, jakiś tam plan, idę tak, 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 a jak przyszło dziecko, to się skończyły te plany, skończyły te jakieś takie planowania, że to wszystko powychodzi. Bo zasadniczo mój dzień to wygląda tak, że ona wstanie, no. Wstanie mi o 14, to mogę to zrobić, jak wstanie o 15, to mogę to zrobić, a jeszcze, wiecie, jakaś komora, a jeszcze jakiś spacer. I wiecie co? I idę sobie pewnego dnia na spacerze, jestem z Noemi. Moja Noemi za bardzo nie lubiła nigdy spacerów. Raczej ten wózek, to, że ona teraz leży, to ja jestem w szoku, że ona jest taka grzeczna. <laughs> Wiecie, to taka anegdotka, ale co chcę powiedzieć. Jestem na spacerze i jest cisza i patrzę na piękno natury. I zaczęłam sobie uwielbiać Boga. Za to, jak moje życie dzisiaj wygląda. Za to, jak w ogóle mam. Zaczęłam dostrzegać piękno stworzenia. I pewnego dnia spojrzałam na moje dziecko i spojrzałam w jej oczy. I zobaczyłam taką głębię. Taką głębię piękna stworzenia, po prostu. Spojrzałam w jej oczy, a jej oczy mają taki inny kolor. Wiecie, taki jak, no niemowlaki mają takie inne oczy jeszcze. I zobaczyłam taki bezmiar, po prostu. Tak jak spojrzysz i wow, tak jak ludzie patrzą, nie wiem, i widzą kosmos, że tam nie ma jakby końca, nie ma przecież jakby nic się nie kończy. Tak jak zobaczyłam w oczy Noemi i spojrzałam, jakbym Boga zobaczyła. Tak mówię, wow, Boże, gdzie ja Cię szukam, jesteś.
Jest napisane, że Bóg objawia nam się w pięknu z własnego stworzenia. I człowiek to jest stworzenie Boże. W człowieku jest piękno stworzenia Boga. Tak naprawdę. Nie ma co daleko szukać. Wow, Boże, gdzie jesteś tu? Spójrz na swojego, nie wiem, męża, spójrz mu w oczy i zobacz, jaka jest otchłań. Ja spojrzałam w oczy mojego dziecka, mówię, wow. Tak mi nagle, tak mi się miło zrobiło, jakbym po prostu takie miałam spotkanie z Bogiem. Mówię, wow, ale jesteś, Boże, niesamowity. Ta otchłań to jest taki bezmiar. Mówię, ona jest taka mała. A po prostu ja nie mogłam tego, wiecie, ogarnąć. Ja tak bym załapała taki lockdown, że o, tak mnie spionowało. Ja nie wiem, się popatrzyła jej z 10 minut w oczy. Tak mnie spionowało i tak patrzyłam i patrzyłam i patrzyłam. Mówię, wow. Zaczęłam się zachwycać jej tym takimi oczami, pięknem w ogóle, wow, taki bezmiar. Że kiedy się napinasz, Boże, gdzie jesteś, to wiesz, jest taki czasami czas, że potrzebujesz, nie wiem, tak jakby namacalności, czegoś takiego konkretnego, nie? I szukasz, no, jak to się mówi, Bóg wie gdzie. A czasami taka proza życia, że spojrzysz na człowieka i zobaczysz w nim piękno stworzenia, że to jest stworzenie Boże. A widzisz może w nim o złego człowieka, ojej, ten mój mąż, o Boże, albo coś. A spojrzysz na niego innymi oczami, takimi Bożymi. To jest jedna rzecz, co się chciałam z wami podzielić. A kiedyś mówiłam wam takie słowo, mówiłam przed wakacjami. O takim niespinaniem się, bycie autentycznym, żeby się nie napinać na jakąś służbę czy coś. Po prostu to przyjdzie, że jesteś dzisiaj, że żyjemy dzisiaj i tak dalej. I odkąd jestem mamą, to też Bóg mnie tak naprawdę uczy poświęcenia. Zobaczyłam, mówię, no jak Boże, jak ja ci będę, jak będę służyć człowiekowi? Jak, w sensie, jak ja nie mam kontaktu tak naprawdę teraz z ludźmi bardzo, bo jestem w domu i tak dalej. I każdego dnia, a już prawie mamy 2 miesiące, uczę się pokory. Uczę się, że już nie ma mojego, że nie ma jakichś moich priorytetów, nie ma jakichś wielkich planów, że muszę być w tym miejscu, gdzie jestem i nie mogę sobie... I po prostu najlepiej, żebym była skupiona, dobra, to mam. Nie błąkam się gdzieś tam, o jeszcze może to, jeszcze... Nie ma na to czasu. Nie ma na to po prostu, głowa twoja skupia się na zadaniu. I chcę ci powiedzieć, że jesteś w miejscu, w którym jesteś. Po prostu. Nie wiem, masz taką pracę, masz taką rodzinę, masz to, to są w ogóle miejsce twojego wyboru. Jesteś właśnie w miejscu własnego wyboru. Takich wyborów dokonywałeś, więc masz takie życie, jakie masz. Ja nie wiem, czy ty to lubisz, czy ci się to podoba i tak dalej, ale w tym miejscu musisz się odnaleźć i musisz być na ten czas szczęśliwy. Taki jest Boża wola do twojego życia. Dobrze by było, żebyś się obejrzał. Co masz?
Co na ten czas możesz w ogóle, z czego możesz się cieszyć? Z czego możesz być Bogu wdzięczny? I na ten czas, jaki masz, jeden ma pół wieczora, jeden ma cały dzień na rozmyślanie, na cokolwiek, żeby z tego po prostu wykorzystać ten czas. Jedni ludzie się napinają na służbę. Najlepiej to by chcieli mieć życie innego człowieka, jakiegoś wielkiego generała Bożego. A będąc w miejscu, w którym jesteś, możesz po prostu, nawet ja teraz będąc mamą, ja takiego życia nawet nie wyobrażałam sobie, jak to będzie. Dzisiaj Bóg mnie uczy pokory. Kiedyś się napinałam i chciałam po prostu być nie wiadomo kim. Dzisiaj jestem mamą i wiem, że jest to też moja służba. Uczę się, że Bóg mi pokazuje, że to jest moja służba dzisiaj. Jestem żoną, mamą. Z jakiej jestem żoną, to zda po prostu może mój mąż, bo wiecie, jak to jest. To jest opinia drugiego człowieka. Ale no jestem mamą i wiem, że po prostu nie będę się spinać. I życzę każdemu, żeby w tym miejscu, w którym jest, po prostu był szczęśliwy w Bogu. Że przyjdą czas na lepsze rzeczy, jakby lepsze dla ciebie pod względem może myślisz, no chciałbym to robić, czy to. To przyjdzie, bo masz to w sercu. Ale jak będziesz się cieszył z tego miejsca, w którym jesteś, to każdy dzień będzie dla ciebie fajny. Bo będziesz go przeżywał. Nie będziesz żył życiem za 10 lat. A dlaczego? Co myślisz, że Bóg cię nie pozwoli ci czegoś tam, że nie będziesz tym człowiekiem, albo nie będziesz miał tego domu, albo samochodu, czy dlaczego? Przecież Bóg powiedział, będziesz miał wszystko, bo jesteś moim synem, córką. Ale wiecie, w Bogu nie ma czasu i przestrzeni. To my jesteśmy ograniczeni. O Boże, chciałbym mieć już teraz żonę, piątkę dzieci, to i to. Nie. Ale dzisiaj, bo niektórzy, o, słyszałam takie słowa. Jeszcze się śmieję, tak, piątkę dzieci, no znajdź taką żonę, co ci urodzi tę piątkę dzieci. <laughs> Nie, można się śmiać, bo trzeba się śmiać, ale chodzi o co? Wiele ludzi, tak jak matki, mają depresje poporodowe. Dlaczego? Bo zostały włożone w jakąś rolę. Nie do końca się umieją odnaleźć. A jeszcze przy tym wszystkim nakładają sobie, jeżeli są chrześcijankami, służbę Bogu. Nie rozumieją jakby z tego, że to w tym miejscu, w którym są, już jest służbą Bogu. Służbą dla tego człowieka. Jesteś odpowiedzialny za stworzenie jego, czyli bycie mamą, matką, żoną. To jest bardzo duża rola bycie żoną. Ugotowanie mężowi obiadu, po prostu uradowanie go miłym uśmiechem, czy coś. Wiecie, czasami takie proste rzeczy, a robię dzień drugiemu człowiekowi, nie? Że ludzie tak myślą, ojej, jakbym kupił tej mojej żonie torebkę z Gucci, no to bym je kochała.
I nie mam je w ogóle w domu, bo spędzam 20 godzin w pracy, bo moja żona by chciała torebkę. A może tak żonę bym wypił z nią kawę? Bo może ona by po prostu chciała ze mną pobyć, nie? Takie proste rzeczy. Ludzie tak bagatelizują proste rzeczy, typu właśnie, czy bycie mamą i bycie szczęśliwą mamą, bo przecież szczęśliwa mama to szczęśliwe dziecko. A nie mama zarobiona to szczęśliwe dziecko. Jeszcze się taki precedens nie zdarzył, nie? Uczę się pokory. Chcę wam po prostu powiedzieć, jak to przeżywam, co przeżywam. Nie spodziewałam się tego, jak mogę bardzo się poświęcić. Że mogę po prostu, że nie potrzebuję nastawiać budzika w nocy. Ja się budzę przed nią. Ani razu mi w nocy dziecko nie zapłakało. Ani razu. Ja się budzę przed nią. Ja nawet sąsiadów zapytałam. Oni mówią, ale jak? My słyszymy dziecko tylko w dzień. Albo mówię, Maciek, kiedykolwiek się obudziłeś w nocy? No nie. Wiecie, o co chodzi? Że jeżeli skupiasz się na tym, co masz, jakby na tym, jakim poświęcenie teraz, to wiem, że Duch Święty mnie dzisiaj obudził o 5 rano. Ja mojego dziecka nie słyszałam. To po prostu śmieszna sytuacja, tak? Budzę się 5 rano, a dziecko położyłam spać w pół do dziesiątej. Ej, to jest 7,5 godziny. Patrzę na mój zegarek, aż się wzdrygłam. Mówię, 5 rano, moje dziecko się nie domaga jeść. Taka, wiecie, ja czułam, że mówię, ło. Bo matki, wiecie, jakby płaczą, ojej, muszę się budzić co godzinę, płacze mi to. A ja wiem, że moje dziecko śpi, bo wiecie, to w Bogu jest po prostu wszystko płynie. Płynie i Duch Święty cię obudzi na karmienie. Dziecko cię nie musi budzić na karmienie, tylko wiecie, po prostu taka jest moja służba dzisiaj, tak moje życie wygląda. Bo moje życie jest służbą. Czy chcę, czy nie. Czy dla mojego dziecka, mojego męża, dla drugiego człowieka. A wiecie, że w zeszłym tygodniu składałam świadectwo o tym, jak przyszła Noemi. Jej narodziny były świadectwem dla wielu. Po prostu. I wierzę, że każdy dzień może nas cieszyć w inny sposób. To tylko od nas zależy, czy chcemy się cieszyć życiem. Bo życie w Bogu nie ma być smutne, na kolanach i prosisz o wszystko Boga. Nie. Jesteś wdzięczny za każdy dzień. Otwierasz oczy i już masz za co Bogu dziękować, bo otworzyłeś oczy. A inny człowiek nie otworzy tego dnia oczu. Albo obudzi się chory, w ogóle zdesperowany, a inny człowiek może ma myśli samobójcze. A ty masz dobry dzień. Otwierasz oczy i chce ci się żyć, bo możesz oddychać. Ja czasami się śmieję, proza życia, masz dwie ręce, dwie nogi. I ty narzekasz? Idź tam do hospicjum, zobacz, jak ludzie klęczą, płaczą, bo by chcieli mieć choćby możliwość chodzenia. A ty możesz. Czego ci brakuje? Ręce masz do pracy, zarobisz pieniądze. Oczy masz, uszy masz. Wiecie, znamy tam rodzinę, co chłopiec nie widzi. Wiecie co, ja spojrzałam na moje dziecko i patrzę na jej oczy i ona wodzi za mną, mówię, wow, Boże, dziękuję ci, ona widzi. Proste rzeczy. Proste rzeczy, a niech te proste rzeczy nam nie zbledną. Po prostu. Cieszmy się z małych rzeczy. Amen.